Co nas czeka? B J sześćdziesiąt. Co nas czeka? B J sześćdziesiąt. Marka? Nowa. Samochód? Ciężki, masywny, stworzony do przekraczania granic. Ale zanim zjadę ze szlaku, przetestujemy się w mieście. Zwykła codzienność. Zobaczymy, czy się dogadamy. Moja decyzja o tym, żeby wejść we współpracę z firmą BAIC, to nie była jakaś szalenie trudna dla mnie decyzja. Rzecz w tym, że lubię przekraczać granice i mierzyć ze stereotypami. Zatem kiedy zaproponowano mi, żebym zmierzył się z chińską motoryzacją, no to pomyślałem, że to jest bardzo dobry pomysł. Nie miałem specjalnych oczekiwań, ale myślę, że jak większość ludzi jestem w jakimś sensie więźniem stereotypów, a większość ludzi uważa, że jeżeli coś zostało wyprodukowane w Chinach, to nie będzie grzeszyło jakimś specjalnym poziomem wyrafinowania, jakością. Więc jeżeli chodzi o to, no to jestem bardzo, bardzo miło zaskoczony. To jest nieodpowiednie sformułowanie. Myślę, że jestem wstrząśnięty. Naprawdę, nie spodziewałem się czegoś, co będzie tak dobrze zaprojektowane, tak dobrze stworzone i tak dobrze działające. Ponieważ jest to świetnie działający przedmiot, jest to po prostu bardzo dobry samochód. Dzisiejszy świat próbuje nas wciągnąć w pogoń za iluzjami. Kiedy czujemy przesyt, warto wrócić do świata, który bazuje na bardzo prostych zasadach. Wiele filozoficznych problemów zaczyna się od jednego prostego pytania. Kim jestem? Odpowiedź nie zawsze jest prosta, a czasami, aby się dowiedzieć, trzeba dojść na skraj i przekroczyć granice. Na przestrzeni wieków przez nasz kraj przetaczały się dziejowe burze i kataklizmy. Czasami nie można było sobie wybrać miejsca do życia, bo decydowali o tym inni. Przez takie decyzje rozpadały się rodziny, a czasami znikały całe kultury. Ważne, żeby doceniać tych, którzy walczą, aby historia nie zapomniała o naszych sąsiadach i naszej wspólnej historii.
Jazda w nieznane. Czy może być coś bardziej inspirującego? Tam, gdzie kończą się utarte szlaki, zaczyna się prawdziwa przygoda. No to zabawmy się. Pojedźmy tam, gdzie zwykły S U V mówi pas. Bardzo lubię ten moment, kiedy człowiek zjeżdża z asfaltu. To jest tak, jakby wjeżdżać do trochę innego świata, alternatywnej rzeczywistości. W istocie tak chyba właśnie jest. Testuję mojego B J sześćdziesiąt. No właśnie, jak o tym mówię, mojego B J sześćdziesiąt. No w każdym razie dzisiaj, e, jesteśmy tutaj ze sobą w przyjaźni, natomiast no, zdaję sobie oczywiście sprawę, że BAIC to nie tylko B J sześćdziesiąt, ale też inne modele i myślę, że w dającej się przewidzieć przyszłości, a będę się z tymi innymi modelami również zaprzyjaźniał. Uważam, parafrazując klasyka, że to początek pięknej przyjaźni. To dopiero początek. Ten samochód ma jeszcze wiele do pokazania. Zobaczymy, gdzie razem zajedziemy.